Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Salat Kutwa i to jest najnowsza seria nasza, czyli Cioty Lola grają w Minecraft i jest ze mną Kartofel Salad,
Witam.
e, Flipin
Hejka.
oraz Nejmus.
Macham barkami.
Jest.
<laughs>
I jako że to jest wspaniała seria, to w ogóle wszystko jest wspaniałe i kupiliśmy Minecrafty. Znaczy ja kupiłem przynajmniej.
Oh yeah.
Ja ukradłem.
No. A ja podpierdoliłem.
Kartoflem prawie się udało.
Nie będę owijał w bawełnę.
Tak jest. No. I dobra, i pokażę wam super moją koszulkę, znaczy bluzę. Z hajsem, zobaczcie.
Właśnie hajs.
<laughs> Bo hajs
Jestem.
Atakujcie
się nie zgadzać.
Dobra, już.
koszulkę. Z- Zrzućcie się. Dobra. E, Czekajcie, licznik śmierci.
Nie?
Ej, dobra, ja coś opowiem o tej mapie, bo ludzie myślą, że to będzie jakaś e, gówniana, nudna seria, gdzie będziemy budować domki, e, więc <laughs> będziemy się po prostu bzykać.
A my będziemy chodzić dzisiaj ruchać.
Nie, nie, nie żartuję. E, będzie, to jest super hostel, wiele osób może was znać, no to jest hostel.
O, hostel.
Wielkie dywanie w hostelu.
Mówiłem, że będziemy się ruchać.
No. E, Generalnie to tak, e, opowiemy tutaj może o zasadach. E, tutaj są zasady. Musimy znaleźć e, wszystkie kolory wełny i zapełnić e, Victory Monument.
O kurde.
E, oczywiście te wełny będzie naprawdę ciężko uzyskać, bo tam będą różne spawnery, będzie całe to gówno nas atakowało, więc powinno być e, ciężko. Um, druga zasada to jakieś syfy, bla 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 bla. E, nie możemy sobie barwnić tej wełny. I co tam jeszcze? I tu są jakieś śmieci, bla bla bla. I nie możemy nic robić z ender chestami. A reszta to jakieś... nieważne. No.
Nic nie możemy niszczyć, tak?
No.
Tak. To jest
Dobra.
No
standardowa zasada.
Mm.
właśnie.
Gdzie lecimy?
A kraść można?
Idziemy po Gunwo do pierwszego teleportu.
<laughs>
Pogunwo? Okej.
Jak się go używa?
A to jest... <laughs>
<laughs> Wrócimy za chwilę.
Aha, czyli, czyli mówisz kartofel, że działa?
Ha.
Wrócimy za chwilę.
Tak jest. Za chwilę wracamy.